Ej. Jabłko.
No, próbowałam coś wyrzucić, żeby wziąć to jabłko. Oddaj mi je.
No.
Oddaj moje jabłko.
<laughs> No ale...
Oddaj moje jabłko.
<laughs> Ale stałaś.
Oddaj moje jabłko.
<laughs> Zostaw mnie.
Oddaj moje jabłko. Stałam, bo próbowałam coś wyrzucić. Oddaj moje jabłko.
Bała.
Oddaj moje jabłko.
Ale nie miałaś tego w ręce.
Moje ulubione kwiaty.
<laughs> I co? Wolisz jabłko czy kwiaty?
Mm, wezmę kwiaty, a potem się zabiorę za gonienie ciebie z jabłkiem.
To pa.
Oddaj moje jabłko. Fu, nienawidzę brzozy. <laughs>
To super, bo rzucę ci więcej.